Dzień dobry. Za oknami piękna wiosna, coraz śmielej wychodzimy na dłuższe spacery. Zapełniły się parki. Po długim okresie szaroburej zieleni, a potem zimy, wreszcie zaczyna się zielenić. Oczywiście, prócz doznań estetycznych związanych z obserwowaniem odradzającej się przyrody, jest wiele innych zalet spacerowania w parku. Przypominam, że w parkach możemy bezpiecznie i legalnie zdjąć maseczkę i oddychać pełną piersią. Ja nazywam się Tomek Dominiak i dziś pokażę, jak dzięki smartfonowi możemy potrenować pamięć, ale też w jaki sposób nasz telefon wyszukuje informacje w internecie, a robi to w sposób nieoczywisty. Przypominam, że film nagrany jest w pionie, więc jeśli oglądasz go w smartfonie i chcesz widzieć cały mój ekran, musisz nacisnąć prostokąt w prawym dolnym rogu filmu. Po jego naciśnięciu obraz z mojego smartfona wypełni cały Twój ekran. Dotyczy to osób, które oglądają film na YouTubie. Jeśli oglądasz go na Facebooku, wystarczy, że pukniesz w niego dwa razy. Aplikacja, którą chcę Ci pokazać, nazywa się PlantNet. Nie jest ona zainstalowana standardowo w naszym smartfonie, dlatego należy ją pobrać ze sklepu Play. Jeśli potrzebujesz przypomnienia, jak pobrać i zainstalować aplikację, odsyłam do filmu z numerem sześć. Po zainstalowaniu szukamy aplikacji i ją uruchamiamy. W programie tym możemy się zarejestrować i zalogować, ale ja nie będę tego pokazywał, bo do tego, do czego ja wykorzystuję tą aplikację, logowanie nie jest niezbędne. Aplikacja ta służy do rozpoznawania roślin, kwiatów i drzew na podstawie ich zdjęć. Pokażę, jak ona działa. Naciskam ikonkę aparatu, tą na dole po środku, tą zieloną, i wtedy powinno wyskoczyć to, co pojawiło mi się teraz na ekranie, czyli nowa obserwacja. Teraz naciskam na klawisz aparat, to ten po lewej stronie. Jeśli wcześniej tego nie robiliśmy, telefon może zapytać nas teraz o pozwolenie na dostęp do aparatu. Musimy się na to zgodzić. Teraz obiektyw kierujemy na wybraną część rośliny. Może to być kwiat, bądź liść, albo owoc. I naciskamy przycisk biały na dole, tak żeby zrobić zdjęcie. Jeśli zdjęcie wygląda dobrze, naciskamy klawisz OK. Jeśli coś z nim jest nie tak, na przykład jest nieostre, powtarzamy. Teraz musimy określić, co jest na naszym zdjęciu. Ja wybieram, że jest to liść.
Program wyszukał w internecie na podstawie mojego zdjęcia, co to za roślina. Dynia zwyczajna. No i to by się oczywiście zgadzało. Jeśli chcemy wyszukać kolejną roślinę, powinniśmy nacisnąć strzałeczkę albo tą u góry w lewym górnym rogu, albo tą na dole po prawej stronie. I jesteśmy gotowi do szukania kolejnej rośliny. Ja wybrałem się na długi spacer, podczas którego próbowałem rozpoznawać mijane rośliny. Proszę zobaczyć, z jakim skutkiem.
W wielu przypadkach potwierdziła się moja znajomość flory, choć nie zawsze. Ale kolejnym razem, gdy będę mijał rozpoznane już wcześniej rośliny, już na pewno będę sam mógł je rozpoznać. Gdybym zapomniał, mogę jeszcze raz wyszukać je w internecie albo po prostu nacisnąć ikonkę z ludzikiem w prawym dolnym rogu. I tutaj widzę wszystkie wyszukiwane wcześniej przeze mnie rośliny. Cofnę się. Aplikacja pomoże nam również ustalić nazwę rośliny, którą wcześniej już sfotografowaliśmy i jej zdjęcie mamy w galerii. Zamiast aparat w tym oknie wybieramy galeria. Następnie wybieramy zdjęcie, które chcielibyśmy użyć do rozpoznawania. Wybieramy, co to jest. I oczywiście aplikacja pokazała jaskier wiosenny. Aplikacja oczywiście nie jest w stanie rozpoznać każdej napotkanej rośliny, choć trzeba przyznać, że świetnie radziła sobie w botaniku. Jeśli podczas wyszukiwania nie odnajdzie w internecie rośliny, warto czasem zrobić ponownie zdjęcie. Może pod innym kątem albo sfotografować inny liść tej rośliny.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Proszę o udostępnienie go tak, by trafił do jak najszerszego grona osób. Jeśli oglądasz go na Facebooku, kliknij lubię to pod filmem, a jeśli oglądasz na YouTubie, upewnij się, że pod filmem masz napis subskrybujesz. Jeśli jest tam jeszcze napis subskrybuj, naciśnij go, następnie naciśnij dzwoneczek i od tej chwili nie ominie Cię żaden kolejny film. Oczywiście, jeśli masz jakieś uwagi lub chcesz, bym zajął się jakimś interesującym Cię tematem, możesz napisać o tym w komentarzu. Gorąco polecam. A może zechcesz się podzielić swoimi wrażeniami związanymi z używaniem tego programu w swoim smartfonie.